Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie. Dziś gościem w naszym studio poprzez łącza Skype jest pan doktor Leszek Sykulski, którego także bardzo serdecznie witam.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, pytanie główne, cały czas ono się nie zmienia i znowu chcę je panu zadać. To znaczy pytanie o to, jak zakończy się sytuacja, jak się zakończy wojna na Ukrainie. Tu mamy dwie nowe sprawy. Jest kolejne, kolejna deklaracja na inauguracji prezydenta Trumpa, który mówi, że chce szybko zakończyć wojnę na Ukrainie, jak to będzie szybko możliwe, przy czym zaznacza, że jesteśmy bardzo blisko trzeciej wojny światowej. Z drugiej strony mamy pana prezydenta Dudę, który mocno lobbuje, trzeba tak powiedzieć, za tym, żeby polskie wojska pełniły pewną funkcję stabilizacyjną, a z drugiej strony, żeby Ukraina weszła do NATO i do Unii Europejskiej. Na dziś jakie mamy scenariusze, jaki, jaką mamy perspektywę zakończenia konfliktu na Ukrainie?
Jeśli chodzi o parlament ukraiński, Radę Najwyższą, Wierchowną Radę, to musimy podkreślić tutaj, że bardzo regularnie spoty- spotyka się ona z dowódcami ukraińskich sił zbrojnych. Niedawno takie spotkanie po raz kolejny było. Deputowany Anatolij Burmycz wyraźnie powiedział, że wojskowi oczekują zakończenia wojny w pierwszej połowie obecnego roku, czyli do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponieważ dłużej nie będą w stanie tej wojny prowadzić tymi zasobami, które posiadają, a te uzupełnienia, te zasoby kadrowe są bardzo, ale to bardzo ograniczone i po prostu jasno wynika z tego, co deputowany Burmycz powiedział, iż Ukraina nie ma szans wygrać tej wojny. Czyli wszystko to, co przedstawił pan prezydent Andrzej Duda, wspomniany przez pana redaktora, a przedstawił to jedenastego listopada ubiegłego roku, że Ukraina powinna, zdaniem prezydenta Dudy, odzyskać Krym i Donbas, to są wszystko mrzonki. O tym już nikt realnie nie mówi w Kijowie, ani w Radzie Najwyższej, ani w otoczeniu samego prezydenta Zełenskiego. Owszem, suflują taką, ta, taką narrację tacy politycy jak premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer, który całkiem niedawno odwiedził zarówno Warszawę, jak i Kijów, a w Kijowie nawet podpisał stuletnią umowę o partnerstwie strategicznym z Ukrainą, co oczywiście można zbyć uśmiechem i potraktować jako pewien symbol, no gdyby nie to, że jednak Wielka Brytania lubi stosować tak zwany backpassing, jak to lubi, lubią określać amerykańscy realiści, czyli wyciąganie kasztanów z ognia cudzymi rękami. I niewątpliwie Nakłonienie Ukrainy do podpisania takiej strategii brytyjsko-ukraińskiej, jeżeli chodzi na przykład o kwestie morskie, gdzie wymienione jest Morze Azowskie, no to jest ewidentna prowokacja pod adresem Rosji. Wiemy doskonale, że Morze Azowskie obecnie, może nie de jure, ale de facto jest morzem wewnętrznym Federacji Rosyjskiej. Ukraina jest odcięta od tego.
A, ale muszę panu wejść w słowo i dopytać o trzy ważne wydarzenia, no bo tak, to nie jest tylko deklaracja z listopada zeszłego roku. Pan prezydent podtrzymuje ją i także podtrzymał podczas owej gospodarskiej wizyty pana Wołodymyra Zełenskiego w Polsce, gdzie on także mówił o tym, że musi nastąpić taki scenariusz, bo inaczej nie będzie Ukrainy, że albo ona wejdzie do NATO, albo będą jakieś wojska stabilizujące z udziałem polskim. Czy uda im się wcisnąć Polskę do tej wojny? Jak pan realnie ocenia te szanse? No bo wiemy, no to jest wielkie ryzyko. Igraszki z ogniem, prawda? No, rozgrzana Rosja i, i my tutaj próbujący jakoś rozegrać tą sytuację i, i wejść między, między dwa ognie właśnie, między drzwi e, zamykające się, wchodząc do wojny, stabilizując niby to sytuację na Ukrainie. Czy, czy to jest realny scenariusz? Ukraina w NATO, Ukraina w Unii Europejskiej.
Pan prezydent Andrzej Duda jest znany z tego, że jest adwokatem Ukrainy. Wchodzi, wszedł bardzo łatwo w buty Aleksandra Kwaśniewskiego, który wielokrotnie podczas swoich dwóch kadencji prezydenckich podkreślał, że jego zdaniem Polska jest adwokatem Ukrainy. Wiemy, jak się skończyła ta doktryna Kwaśniewskiego, no ale ona cały czas jest realizowana przez prezydenta Andrzeja Dudę. Pytanie, czy będzie nadal realizowana, ponieważ kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość, pan doktor Karol Nawrocki, już mówi zgoła coś innego i tutaj wzdryga się przed taką perspektywą członkostwa Ukrainy w NATO i Unii Europejskiej, za co spotkała go zresztą bardzo szybka reprymenda ze strony Wołodymyra Zełenskiego, który zaingerował we wewnętrzne sprawy właśnie kampanii wyborczej prezydenckiej w Polsce. Natomiast wracając do tematu, czy jest możliwe wysłanie jakiegoś kontyngentu? Wydaje się, że jednak strategia brytyjska jest nastawiona właśnie na to, o czym wspomniał pan redaktor, czyli na kwestię strefy buforowej, która byłaby chroniona przez międzynarodowy kontyngent. I tutaj powraca cały czas, ten czas to pytanie o plan Trumpa. Jaki to jest realnie plan Trumpa? Siergiej Ławrow, szef rosyjskiej dyplomacji, powiedział, że nie będzie się odnosił do kwestii planu Trumpa przed jego zaprzysiężeniem, czyli przed dzisiejszym dniem tak naprawdę. Więc rozumiem, że od jutra już pełną parą ruszają rozmowy oficjalne, prawda, amerykańsko-rosyjskie. Wszak Donald Trump obiecał w dwadzieścia cztery godziny zakończyć konflikt. To oczywiście pewna ironia z mojej strony. Wiadomo, że konflikt nie zostanie zakończony w dwadzieścia cztery godziny, ale już perspektywa mniej więcej stu osiemdziesięciu dni powtarzana, czy to przez otoczenie Trumpa, czy konkretnie nawet przez Kita Kellogga, on nawet bardzo optymistycznie mówił o stu dniach, czyli taki specjalny pełnomocnik, wysłannik Trumpa do spraw Ukrainy, To jest teoretycznie możliwe. Przy czym małe zastrzeżenie, to nie Donald Trump, to nie Stany Zjednoczone będą dyktować warunki zakończenia wojny na Ukrainie, bo tam wszystkie karty albo prawie wszystkie karty ma w swoich, w swojej, w swojej talii Władimir Putin, co pokazał przez ostatnie trzy lata, że mimo tych wszystkich sankcji, tych wszystkich pakietów sankcji, Rosja wychodzi obronną ręką z, z tego wszystkiego. Oczywiście z punktu widzenia geostrategii to nie jest tak, że to jest świetlana przyszłość Rosji i że Rosja jest dzisiaj w jakimś super położeniu, no bo przecież Morze Bałtyckie zostało zdominowane przez NATO. Również sytuacja w Arktyce się zmieniła, o czym mało kto w Polsce mówi, ale jeśli spojrzymy sobie na ośmiu członków Rady Arktycznej, to się nagle okazuje, że siedmiu jest już w NATO. Więc, więc sytuacja rzeczywiście Rosji geostrategicznie wcale nie wygląda jakoś super kolorowo, ale też to nie jest tak, że Rosja przegrywa. Rosja kontynuuje swoje działania na Ukrainie i rzeczywiście ten plan Keira Starmera, brytyjskiego premiera, polega na tym mniej więcej, aby stworzyć taką strefę buforową, gdzie miałyby wejść kontyngenty międzynarodowe. Pytanie, czy pod flagą O N Z, czy nie, bo to jest bardzo istotna sprawa z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa. Natomiast w mojej optyce, z punktu widzenia mojej oceny sytuacji geostrategicznej, wysłanie kontyngentu Wojska Polskiego, to o co pan redaktor zapytał, byłoby katastrofą, to znaczy angażowanie się w ogóle Polski dalej na, w taką, w taką eskalację napięcia ze strony Rosją niestety grozi wybuchem wojny, grozi także różnego rodzaju działaniami poniżej progu wojny, które uderzają w bezpieczeństwo państwa polskiego, a Polska dzisiaj niestety nie jest przygotowana ani do żadnej wojny, ani także do różnego rodzaju działań hybrydowych. Wystarczy wspomnieć o raportach Najwyższej Izby Kontroli, które jasno wskazują, że Polska nie posiada obrony cywilnej i to eskalowanie napięcia w relacjach międzynarodowych byłoby katastrofalne. Musimy sobie też, ostatnie zdanie.
O, o tym rozmawialiśmy i chyba wszyscy to, także nasi widzowie, rozumieją doskonale. I w tym kontekście muszę pana też dopytać o komentarz do takiej sprawy, która pojawiła się w przestrzeni publicznej. Otóż zespół Strategy and Future z panem Budziszem, z panem Bartosiakiem wybrał się na Ukrainę i tam prowadził, co mieliśmy zrelacjonowane w kilku publikacjach internetowych, ale też podchwyciły to różne opiniotwórcze media, gazety. Otóż negocjowali czy, czy rozmawiali tam z przedstawicielami Wierchownej Rady, a i ci przedstawiciele Wierchownej Rady podobno o tym rozmawiają dziś z przedstawicielami polskiego parlamentu, o takim sojuszu polsko-ukraińskim, o nowej pierwszej Rzeczypospolitej, tylko tak skonstruowanej, że, że, że tą drugą nogą obok korony miałaby być właśnie Ukraina. Mówią o sojuszu wojskowym, mówią o perspektywach nowych, które mogłyby się otworzyć dla takiej bilateralnej współpracy, dla takiego dwuczęściowego Austro-Węgier współczesnych, można by powiedzieć. Bardzo ciekawe koncepcje. No i ci panowie tutaj próbują promować taki oto pomysł. Jakby pan skomentował te, te wiadomości, które do nas docierają z tego ośrodka, z tego think tanku?
No, kompletna abstrakcja. Nie tylko, że kompletna abstrakcja, ale także absolutnie plan, perspektywa sprzeczna z polską racją stanu. Wielokrotnie krytykowałem pomysł pana Marka Budzisza o stworzeniu czegoś na kształt Ukropolu, czyli Federacji Polsko-Ukraińskiej. To jest sprzeczne w swoich absolutnych fundamentach z polskim interesem narodowym. To oznacza zmianę struktury etnicznej państwa polskiego, to oznacza przejęcie przez Polskę odpowiedzialności nad ogromnym terytorium na wschodzie, wejście w bezpośrednią konfrontację z Federacją Rosyjską, wejście w, na tę drogę permanentnego napięcia na nizinie wschodnioeuropejskiej. To jest absolutna katastrofa. To prowadzi wprost do, do, do zagrożenia istnienia państwa polskiego. No musimy sobie nazywać rzeczy też po imieniu. Pamiętajmy, że w tym roku Polska obchodzi nie tylko tysiąc pięćdziesiątą rocznicę koronacji króla Bolesława Chrobrego, o czym już jest nawet w miarę głośno w mediach, w każdym razie internetowych, na króla Polski, mówię o koronacji Bolesława Pierwszego, czyli bardzo ważna, ważna data, ale z drugiej strony Polska obchodzi nie mniej ważną rocznicę powrotu do Polski, osiemdziesiątą rocznicę powrotu do Polski ziem północnych i zachodnich. Bardzo szybko zapomnieliśmy w Polsce, że granice zachodnie i północne nie zostały nam dane raz na zawsze, po wsze czasy, że to nie jest tak, że niepodległość jest dana, ale jest zadana i warto o tym cały czas pamiętać. Pójście na konflikt z Rosją to jest katastrofa. To jest dzisiaj pójście na wariant niestety no, rozpadu państwa polskiego, to jest pójście na dezintegrację państwa polskiego, bo Polska dzisiaj nie ma takiej siły, aby wygrać z Rosją. Wystarczy spojrzeć na Ukrainę, jaki koszt zapłaciła za wojnę, za wojnę z Rosją. Jaki koszt w sensie osobowym, w sensie terytorialnym, w sensie gospodarczym, w sensie infrastruktury. No, czy chcemy powtórki takich, takich obrazów, które są na Ukrainie? No oczywiście, że nie. Uważam, że działalność think tanku Strategy and Future jest po prostu bardzo szkodliwa w sensie strategicznym dla państwa polskiego. Zresztą już Jacek Bartosiak wielokrotnie zmieniał zdanie, bo pamiętam jego wypowiedzi z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Mark, pana Marka Budzisza zresztą też, jak to Rosja przegrywa strategicznie. No okazuje się, że nie tylko nie przegrywa, ale wygrywa tę wojnę. Okazuje się, że Jacek Bartosiak kiedyś był zwolennikiem tego, aby Stany Zjednoczone wspierały Trójmorze. Obecnie pan Marek Budzisz mówi, że jest przeciwnikiem Trójmorza. No widać duże zaniepokojenie i duże problemy tych wszystkich środowisk proatlantyckich w, Pols- w Polsce, bo widać, że, po, że Stany Zjednoczone traktują Polskę jako kraj drugiej kategorii, co widać chociażby po kwestii dostępu do sztucznej inteligencji, do półprzewodników po tym ostatnich decyzjach administracji amerykańskiej. Ja powtarzam jeszcze raz, w interesie państwa polskiego jest przyjęcie strategii polityki wielowektorowej i normalizacja relacji z Rosją i Białorusią. To jest droga do pokoju, to jest droga do niwelacji napięć geopolitycznych, a nie wchodzenie na, na taką narrację, która mówi o tym, że nieuchronne wręcz jest skonfrontowanie militarne Polski i Rosji. No to jest szaleństwo. Ja jestem temu absolutnie przeciwny.
Ja jeszcze cały czas mi brzmią w uszach słowa sprzed bodaj dwóch lat pana Budzisza o polsko-ukraińskiej defiladzie w Moskwie po fantastycznym zwycięstwie. Ciągle słyszę tą jego wypowiedź, po której byłem zaszokowany i chcę bardzo panu podziękować, jeszcze nie kończąc wywiadu oczywiście, bo jeszcze parę pytań zostało, za to, że pan wspomniał o jubileuszu Królestwa Polskiego. Serdecznie pana zapraszam, bo to obywatelskie główne obchody tego jubileuszu, bo państwo nie przygotowuje oficjalnych państwowych obchodów. Miało być Zgromadzenie Narodowe, no niestety bieżący rząd zrezygnował z, z takowego. Będą w Poznaniu. Jestem przewodniczącym Komitetu Organizacyjnego. Te obchody dwudziestego siódmego kwietnia. Mam nadzieję, że pan przyjmie zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Będzie wspaniały wiec patriotyczny, będą śpiewanki narodowe, będzie wielki korowód i uroczysty koncert w auli U A M, więc obywatele się skrzyknęli i będzie ten ważny element, który no, jest esencjonalny dla istnienia państwa polskiego przecież, te obchody, ta rocznica.
No, czyli Poznań jak zwykle daje radę.
Postaramy się, zrobimy wszystko, jeżeli pan też włączy się w promocję tego wydarzenia, to, to będzie nam miło i na pewno się uda. Ale chcę pana jeszcze zapytać i być trochę adwokatem tych panów, bo oni przytaczają jeden argument i proszę, no prowokacyjnie trochę pana pytam w kontekście tego, co, o czym rozmawialiśmy, ale podaję jeden argument, że bez tego sojuszu polsko-ukraińskiego, mając takie, a nie inne doświadczenia z pomocą z Zachodu i z, ze Stanów Zjednoczonych, Polska nie da rady sobie w przypadku konfliktu z Rosją, a w sytuacji no, jakiegoś mariażu, chociażby już samego porozumienia wojskowego z owym najbardziej, jednym z najbardziej skorumpowanych państw świata, no to, no to w takim, w takich okolicznościach my sobie możemy pozwolić na odparcie jakiegoś możliwego przyszłego ataku Rosji.
No właśnie, no to jest fundament. Znaczy ja nie słyszałem, a zajmuję się zawodowo badaniem rosyjskiej myśli geopolitycznej i ros- rosyjską polityką bezpieczeństwa. Od wielu, wielu lat napisałem kilka książek i szereg artykułów naukowych na temat właśnie rosyjskiej geopolityki. I nie znam wypowiedzi żadnego liczącego się decydenta, generała rosyjskiego, który by chciał napadać na Polskę, który chciałby rewizji granic z Polską, który chciałby polskich ziem, który domagałby się, nie wiem, tutaj ochrony prawosławia w Polsce. Zresztą nie wymaga prawosławie jakiejś szczególnej, dodatkowej ochrony, bo jest chronione jak każdy związek wyznaniowy. Nic mi nie wiadomo na temat tego, aby mniejszość rosyjska czy mniejszość prawosławna była prześladowana. Wręcz odwrotnie, cieszy się, cieszą się mniejszości narodowe w Polsce ochroną. Myślę, że też dobrym funkcjonowaniem, podobnie jak mniejszości religijne i związki wyznaniowe. Kościół prawosławny jest drugim co do liczebności i cieszy się różnymi przywilejami, ma swoją, ma swój także ordynariat w Wojsku Polskim. Nie słyszałem nigdy, żeby był jakikolwiek problem z osobami wyznania prawosławnego, podobnie jak z mniejszością rosyjską, która nie jest prześladowana w Polsce, mimo tych wszystkich nie, nieszczęsnych wypowiedzi rusofobicznych ze strony establishmentu politycznego. Niemniej jednak systemowych żadnych prześladowań w Polsce nie ma i Rosja nie ma zwyczajnie po prostu żadnych żadnych interesów w tym, aby na Polskę napadać, wręcz odwrotnie. Uważam, że i Rosja, i Białoruś mają ogromny interes w tym, aby z Polską handlować. Podobnie zresztą jak Polska ma interes, aby sprowadzać na przykład tanie rosyjskie węglowodory do Polski, aby handlować z Rosją, z Białorusią i tak dalej. Natomiast co do, co do pana Jacka Bartosiaka, to jest człowiek, który od wielu lat, od kilkunastu lat próbuje stosować taką narrację dla Polaków, która mówi o tym, że to, to jest taki czystej wody determinizm historyczny i geograficzny, czyli taka najgorsza choroba geopolityki, jaka się mogła w ogóle zdarzyć w dziewiętnastym wieku. Na szczęście większość geopolityków z niej się wyleczyła, no nie, jak widać nie wszyscy. No i Jacek Bartosiak jest wręcz przekonany o tym, że dojdzie do takiej konfrontacji, że Polska jest skazana na wojnę z Rosją, bo przecież prowadziła tyle i tyle wojen z Rosją na przestrzeni dziejów. No to jest absurd. To jest stwierdzenie, które nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Zresztą ma tyle wspólnego tutaj z, z rzeczywistością, co, co doktorat Jacka Bartosiaka z rzetelnością.
No i dochodzi jeszcze taka oto sprawa, że przecież Donald Trump przebąkuje o tym, żeby Rosję w jakiś sposób włączyć albo sprawić, żeby była neutralna, albo włączyć do obozu antychińskiego, bo tu jest jego główny wróg i, i są takie też przebąkiwania, prawda, o, no, żeby z tą Rosją sobie po prostu stosunki ułożyć, a nie iść na konfrontację, prawda?
No ale oczywiście to jest klasyka. Klasyka polityki amerykańskiej. To jest oczywiste, że to, co napisał New York Times dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o tym, że M I sześć i C I A, czyli odpowiednio wywiady brytyjski i amerykański, stworzyły te dwanaście, tych dwanaście baz wywiadowczych na terytorium Ukrainy przeciwko Rosji.
stworzyły te, te dwanaście baz po dwa tysiące czternastym roku. To jest element osłabiania Rosji, ale w interesie i Wielkiej Brytanii, i Stanów Zjednoczonych nie jest rozpad Rosji, jakaś implozja, prawda, podzielenie Rosji po szwach narodowościowych, jakby bardzo wielu tak zwanych prometeistów w Polsce chciało, chociażby tych spod znaku Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego, że tak się tutaj odniosę, no ale jest osłabienie Rosji, odciągnięcie od sojuszu z Chinami. To jest oczywiste, że Donald Trump będzie dążył do jakiejś formy, może nie resetu, ale odprężenia w relacjach z Rosją, tak aby odciągnąć Rosję od sojuszu z Chinami, bo to Chiny są głównym, największym konkurentem geopolitycznym Stanu, Stanów Zjednoczonych i co do tego nie ma żadnych wątpliwości, żadnych. Natomiast jest jasne, że nacisk na Rosję nie może iść tylko i wyłącznie ze strony amerykańskiej oczywiście, tylko i wyłącznie przez Ukrainę. Będzie szedł, czy będzie taka próba podjęta moim zdaniem na szczycie globusa, na, w Arktyce. Wiemy doskonale, jak Stany Zjednoczone są zapóźnione, jeśli chodzi o eksplorację Arktyki. Posiadają trzy lodołamacze, z czego dwa tylko sprawne. Rosja posiada około sześćdziesięciu lodołamaczy, z czego bodaj siedem atomowych. Wystarczy spojrzeć te, te wszystkie plany Trumpa, Grenlandia, Kanada, które miałyby być przyłączone do Stanów Zjednoczonych. No nie dlatego, że tak się po prostu uwidziało Donaldowi Trumpowi, no ale to jest wyścig o Arktykę, to jest wyścig o surowce naturalne, to jest wyścig o metale ziem rzadkich, tak istotne, tak kluczowe, nie tylko z punktu widzenia, prawda, powiedzmy aut elektrycznych, elektroniki użytkowej, ale także z punktu widzenia dronów, rozwoju przemysłu dronowego, o czym bardzo mówimy mało w Polsce, a pamiętajmy, że w Rosji w przyszłym roku produkcja dronów ma wynosić blisko półtora milionów, miliona sztuk dronów. W zeszłym roku polska armia posiadała sto sześćdziesiąt osiem dronów, nie sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, sto sześćdziesiąt osiem sztuk. Rosja ma posiadać w przyszłym roku mil, prawie półtora miliona. Ukraińcy produkują, mają swoje fabryki produkcji dronów. Ukraińcy mają swoje fabryki produkcji dronów. To jest wielka rewolucja, która się zaznaczyła od dwa tysiące dwudziestego roku, od drugiej wojny karabaskiej, której niestety skutków nie widzą generałowie w Warszawie, bo Inspektorat Wojsk Dronowych to jest wierzchołek góry lodowej. Polsce potrzebny jest przemysł, przemysł, produkcja półprzewodników, produkcja elementów podzespołów elektronicznych, które są niezbędne do tego. Polsce potrzebni są operatorzy, kadry. Ukraina wyszkoliła ponad dwadzieścia tysięcy operatorów wojsk dronowych. Polska ilu ma? No to są, to, to jest, to są śmiech na sali. Jakbyśmy, panie redaktorze, dzisiaj spojrzeli na te wszystkie indeksy potęgi państw, a takie jak Global Firepower, gdzie są potęgi, prawda, wojskowe porównywane, to tam liczba czołgów nie ma większego znaczenia, czy te, te wszystkie, prawda, dane podejmowane. Gdyby dzisiaj doszło do starcia, powiedzmy, dywizji pancernej Bundeswehry z jakąś brygadą zmechanizowaną ukraińską, która ma realne doświadczenie bojowe z użyciem dronów, no to obawiam się, że, że Bundeswehra nie miałaby wiele do, do pokazania.
No ale w tym kontekście trzeba przypomnieć o takim epizodzie, że wyszkolona jednostka wojskowa we Francji, ukraińska, uzbrojona przez Francuzów w bardzo nowoczesny sprzęt, no, zdezerterowała, zasmakowała we francuskim winie i postanowiła złożyć mundury do lamusa.
Oj, to, tych, tych dezercji jest całe mnóstwo.
No właśnie.
Deputowani, deputowani do Rady, do Rady Najwyższej, do Wierchownej Rady mówią od, podają różne, różne dane, od stu nawet do nawet dwustu tysięcy dezercji. Wołodymyr Zełenski lubi często pod, pod publiczkę mówić o tym, że Ukraina posiada blisko milion ludzi zmobilizowanych, no tylko pytanie, ilu z nich jest realnie na froncie?
No tak, bo, bo mówi się o tym, że, że oni za łapówki są gdzieś dyslokowani w bezpieczne miejsca na Ukrainie.
dwieście? dwieście pięćdziesiąt tysięcy? Gdzie jest reszta? No ale ile, ilu Ukraińców, ilu Ukraińców, którzy otrzymali na, na papierze oczywiście, w systemie wezwanie do wojska i którzy być może nawet figurują jako ci zmobilizowani, ten milion zmobilizowanych, ilu z nich jest dzisiaj na zachodzie Europy, ilu z nich jest w Polsce, ilu z nich jest w Czechach, w innych krajach Europy?
No oczywiście. No te dwa przykłady, ten francuski i polski, tutaj przypomnijmy, gdzie no, kilkunastu chyba ostało się ochotników do Legionu, który tu budowaliśmy w naszym kraju. Miała być być może nawet dywizja, takie były szumne zapowiedzi, a zdaje się, że nie chcę skłamać, ale zostało kilkunastu żołnierzy tam zwerbowanych.
Niecałych trzydziestu.
Tak. I podobno z tej grupy też jeszcze były jakieś ubytki.
Tak.
No więc rodzi się pytanie, no, pytanie retoryczne, jaki jest stan, jaka, jaki jest stan morale wojska i czy i w ogóle morale Ukraińców, co, co jest pytaniem oczywistym i, i retorycznym, jak powiedziałem, ale drugie pytanie, bo jeśli, jeśli ci wszyscy ludzie tutaj u nas w Polsce, tak, jak my liczymy po wojnie, czy jak oficjalne media te, te głównego nurtu nas informują, że oni sobie spokojnie wrócą grzecznie na Ukrainę, no to, no to zdaje się, że to tak nie będzie, no bo po pierwsze nie będą mieli dokąd wracać, po drugie wielu z nich jest na bakier z prawem, bo to są dezerterzy, których ja tu wokół siebie widzę dziesiątki w, w miejscu, gdzie jestem, w sercu Poznania. No i, i jaki to będzie miało wpływ i na sytuację na Ukrainie, i na sytuację w naszym kraju? To, to bardzo ważne pytanie, także do pana.
Tak, tak. Mówi o tym, mówi o tym chociażby kontrwywiad czeski, który zwraca uwagę na to, że dojdzie do sytuacji kuriozalnej, w której to nie kobiety, dzieci wrócą do swoich mężów, partnerów na Ukrainę, no tylko że to ci właśnie mężowie zdemobilizowani będą chcieli, wró- chcą, będą chcieli przyjechać, emigrować właśnie tutaj. I to jest potężny problem. To jest potężny problem, zagrożenie z, ze, ze strony przestępczości zorganizowanej, przemytu broni, wielu innych kwestii. Proszę zobaczyć, że po dziś dzień nie została wyjaśniona sprawa z y, nielegalnego przemytu broni przez granicę, przez byłego komendanta głównego policji, po czym wniesienia tego do głównego budynku Komendy Głównej Policji, zdetonowania tego, tego granatnika. I to jest wierzchołek góry lodowej, ponieważ podobnych prezentów podejrzewam, groźnych, śmiercionośnych czasami, Podejrzewam, że zostało trochę przekazanych przez ukraińskie służby polskim wojskowym, policjantom, politykom, samorządowcom i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, co w tych wszystkich prezentach, jakie się niespodzianki tak naprawdę kryją, nie tylko jeżeli chodzi o kwestie no, podobne do tego, co pan Szymczyk y, otrzymał, ale także jeżeli chodzi o sprzęt podsłuchowy, sprzęt do inwigilacji i tak dalej, i tak dalej. To są realne zagrożenia, no bo też musimy bazować na wiedzy historycznej, na doświadczeniu historycznym. Zdajemy sobie sprawę, że w naszej części Europy zawsze wielkie migracje w najnowszej historii, w historii od początku powiedzmy dwudziestego wieku, generowały potężne problemy wywiadowcze, potężne problemy szpiegowskie. Jest cała masa publikacji na temat tak zwanego wywiadu nielegalnego. Wiemy, że K G B na przykład, czy w ogóle służby sowieckie się specjalizowały w tak zwanym wywiadzie nielegalnym, czyli wtapianiu się w, spo-, w obce społeczeństwo swoich oficerów właśnie wywiadu i przyjmowaniu fałszywej tożsamości. No i teraz jest pytanie, jeżeli przez Polskę przejechało kilka milionów obywateli Ukrainy, pytanie, jaki procent z, z tego właśnie stwarza różnego rodzaju zagrożenia z przestępczością, od szpiegostwa aż po przestępczość zorganizowaną.
No i jest też prosta matematyka. Pan mówi o tych dramatycznych zagrożeniach, ale ja mówię o takich także hipotetycznych, bardzo realnych, bo jak wbije się w Google, ilu jest Ukraińców w Polsce, to szybko nam się wyświetli informacja, że jest ich prawie cztery miliony. Dla mnie to nie jest wcale przesadzona ilość, bo obserwuję wokół siebie, tak jak już tu mówiłem, naprawdę bardzo liczną społeczność ukraińską. No i teraz, jeżeli jeszcze do niej dojdzie, jak niektórzy szacują, milion, może dwa, to pytanie jest o wyporność państwa polskiego. Już nie mówię o tych najgroźniejszych, którzy, których widzimy w statystykach przestępczości, szybujących w naszym kraju mnożnikowo w górę za sprawą Ukraińców, a przynajmniej od momentu, gdy otworzyliśmy granice, bo nie wiemy, co to za narodowości tam do końca do nas wpłynęły pod płaszczykiem ukraińskim, ale za sprawą tej migracji ta, ta przestępczość w wielu kategoriach bardzo poważnie wzrosła, co też wiemy ze źródeł oficjalnych dostępnych w Google. Polecam Państwu taką grę intelektualną, ale też mówię, pytanie jest o wyporność państwa polskiego. Ile my jeszcze możemy tych osób przyjąć na, na takich warunkach obciążających nasz system ochrony zdrowia, nasz system socjalny, jak się okazuje, system edukacyjny w sposób niezwykle poważny, jeszcze z dodatkami, bo, bo Ukrainiec w szkole nas więcej kosztuje niż Polak w szkole.
To jest, to jest fundamentalne pytanie.
Więc, więc, więc to jest pytanie o przyszłość państwa polskiego w sytuacji takich relacji z Ukrainą, prawda?
No, to jest fundamentalne pytanie. Widać, że na polskiej scenie politycznej zmienił się, zmieniło się pewne podejście, ten sceptycyzm wobec Ukrainy, wobec finansowania chociażby obywateli Ukrainy w Polsce zmienia się. Widać to chociażby po narracjach kandydatów na prezydenta, przynajmniej tych, którzy zgłosili swój, swój akces do tego wyścigu wyborczego, ale za tym nie idą konkretne działania. Co więcej, te konkretne działania to jest między innymi czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców. Czyli krótko mówiąc, władza cały czas stawia na multikulti, władza sta- stawia na strategię multikulturalizmu, która się nie sprawdziła, która się po prostu nie sprawdziła ani w Paryżu, ani w Berlinie, ani w krajach skandynawskich. Widzimy te wszystkie sceny chociażby ze Szwecji. Wystarczy spojrzeć na statystyki gwałtów na Szwedkach i porównać to do statystyk w Polsce. No to, to, to jest, to, to jest jakby porównanie pierwszego i trzeciego świata, gdzie trzecim światem jest Szwecja, tak? Przez, przez, wielu, przez wiele dekad zresztą przedstawiana jako wzór rozwoju. No okazuje się, że Szwecja nie jest dzisiaj żadnym wzorem dla państwa polskiego, że wręcz odwrotnie. To Polska jest wzorem bezpieczeństwa dla Szwecji. No tylko że problem jest taki, że władze w Warszawie kompletnie tego nie rozumieją, albo nie chcą rozumieć, albo świadomie po prostu prowadzą taką politykę, która się nie sprawdziła na Zachodzie, która jest polityką wiodącą nad przepaść.
Musimy kończyć. Ja tylko przypomnę, że polityka multikulturalna nie sprawdziła się także w drugiej Rzeczypospolitej, gdzie mieliśmy potężny problem z ukraińskim terroryzmem, gdzie mieliśmy potężny problem z innymi narodowościami i po narodowościowych szwach druga Rzeczypospolita rozpruła się w nicość. A zatem tym mało optymistycznym akcentem chyba musimy zakończyć tą rozmowę. No oby i nasi widzowie, głosując w wyborach, i nasi politycy, planując pewne programy, wyciągnęli z tej naszej gawędy wnioski. Za co panu jeszcze raz dziękuję. Gościem telewizji Publicystyka T V był pan Leszek Sykulski, doktor Leszek Sykulski.
Dziękuję, kłaniam się.
Zostańcie z naszą stacją.